Rozpakuj ze mną nasze tygodniowe zakupy spożywcze. Banany, dwa twarożki, sześć skyrów, dwie surówki z buraka, dwie mrożone zupy i brokuł, parówki, dwie szynki i chorizo, dwa jogurty pitne, dwa razy mozzarella i takie kabanosy, trzy serki śmietankowe, dwie musztardy i sos tatarski, ketchup i ocet, jajka i taki koncentrat pomidorowy, dwie paczki tortilli i dwie pinsy, pryncypałki orzechowe i dwie paczki ciastek z Milki, trzy chleby, pomidory i pieczarki, trzy opakowania fileta z kurczaka, nektarynki oraz śliwki, dwa opakowania kiełków i pietruszka, dwie papryki i cebulka dymka, marchewka i jabłka, rukola i mrożony szpinak. Za całe zakupy wyszło mi około trzysta czterdzieści złotych, ale faktycznie nie mieliśmy już nic w lodówce.